Siemaneczko, z tej strony Mate. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na C S G O Skins. Przypominam, że strona jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeżeli macie ukończone osiemnaście lat, klikamy sobie plusik, tutaj wpisujecie kod MATE, aby otrzymać dziesięć procent bonusu do wpłaty. No i jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to dwa złote i dziesięć groszy na start. E, czekamy na evencik w dalszym ciągu. No i dzisiaj otworzymy sobie, zaczniemy może od, od skrzyneczki Lunar, bo to jest moja aktualnie ulubiona skrzynia, więc zobaczymy, co nam tutaj ciekawego poleci. I niestety Tech dziewięć Fuel Injector, więc start nie jest zbyt obiecujący, nie ma co ukrywać. Otwórzmy ją ponownie, bo wierzę w tą skrzynię. Aha, no czyli nawet Lunar Case powoli zaczyna się ode mnie odwracać. No ale okej, do trzech razy sztuka i jest niestety P dwa tysiące chyba, co? Dokładnie, P dwa tysiące. Dobra, ja tego tak nie zostawię. Ostatnia próba i jest Muertes. No i dobra, naprawdę na razie poleciało tragicznie. Nie ma co ukrywać. Więc robimy bitewkę z tą skrzynią, żeby tutaj lekko wrócić do żywych. Dobra, no i razy cztery myślę będzie ok. Nawet razy pięć, dobra, niech będzie. Utwórz i lecimy z, ze skrzynią Lunar. Mam nadzieję, że coś fajnego nam siądzie. Bot losowy, bot Michael. No i zobaczmy, jak przebiegnie bitwa na pięć skrzynek Lunar. No i na start bardzo ładnie z dwóch stron. Ej, w ogóle Zeus za pięć stów, wow. No to naprawdę jest już kluczowe. Tu będzie ciężko dla niego, żeby wrócić. Mamy naprawdę dużą przewagę, ale no wszystko się może zdarzyć, tak? Wszystko się może zdarzyć. Mam nadzieję, że nic głupiego tutaj jeszcze się nie odwali, ale no... Ej, dobra, co to jest? <gasps> Co to jest? Ej, ja najpierw zauważyłem u niego kosa i dopiero później rękawice, motoglovesy. Ej, dobra, nie, to jest hit. No mówiłem, Lunar Case mnie uwielbia po prostu. A dobrze, bo ostatnio był duży, duży spadek, jeżeli chodzi o e, wartość moich skinów tutaj na tej stronie. A teraz motoglovesy. Nie no, to jest hit. W ogóle one są piękne. Ja je blokuję od razu, żeby się ich nie pozbywać, naprawdę. No to jest coś niesamowitego. Co tutaj się stało, to ja nie mam pytań, naprawdę. Ja nie mam pytań. To była moja chyba najlepsza bitwa w historii. Wow, naprawdę wow. Dobra, czekajcie, teraz tak. Sprzedamy sobie też tego Zeusa, a te shadowki też możemy zablokować. No i zróbmy raz jeszcze, zróbmy raz jeszcze, bo kurde, naprawdę jestem w szoku, nie? Jeżeli jeszcze raz by wypadły, nie no, to wiadomo, że są szanse niskie, ale no trzeba wierzyć, więc zobaczmy, kolejna bitwa, pięć lunarków, może znowu siądzie, Mag dziesięć, dwie stówy, okej, w ogóle Stalker za trzysta czterdzieści, mówię, ta skrzynia jest naprawdę dobra, jest świetna, jeżeli chodzi o bitwy. Trzy do końca i mam nadzieję, że wypadnie coś fajnego. The Traitor, ok, też fajny skin już prowadzimy. Wow, naprawdę idzie to w dobrym kierunku. No ale teraz został Digielka i musimy dostać coś naprawdę mocnego, żeby go wyprzedzić. I chyba jest szansa. Dokładnie tak, jest szansa jak najbardziej. I bitewka nam siada, naprawdę ładnie. Dobra, otwórzmy sobie teraz jeszcze skrzynię z kosą. Jedną skrzyneczkę z kosą. Zobaczmy, co poleci. No tu nawajka już jakaś bez, bez większej historii, niestety. No ale to i tak nie jest źle, nie? Tam tylko osiem dyszek mniej warte niż skrzynia. Dobra, i teraz bitewka. Tym razem zróbmy sobie Crimson Weba razy pięć na zwykłym trybie, bo może się poszczęści dla dwóch osób. Może koska jeszcze wyleci jedna, a nie, no ten odcinek już przechodzi do takiej historii, bo naprawdę oddało fajnie, fajnie. No, takie rękawice to rzadko się zdarzają. Dobra, Angry T na start. Tutaj pewnie podejrzewam, że może być taka bitwa samych naklejek. Nie zdziwiłbym się, no ale i tak, nawet jak wypadną same naklejki, to ja nie mogę dzisiaj narzekać w tym odcinku. Dwie do końca. Może ta druga kostka jakaś by wypadła, to chyba jeszcze jest Gut Knife, Blue Steel w tej skrzyni, więc nawet taka jakby wypadła, to bym się nie obraził. No ale tak jak mówiłem, same naklejeczki, więc tutaj, tutaj bez szału. Dobra, zróbmy sobie bitewkę jeszcze. Kurczę, mam dylemat, wiecie? Z czym by tutaj bitewkę zrobić? Może Vaporwave? Dobra, trzy Vaporwave jeszcze niech sobie wiadą na koniec. Może poszczęści się znowu. Chociaż już tego nie oczekuję. Ale no, zobaczmy, zobaczmy. Trzy skrzynki na start A W P sto piętnaście, on skaucik za stówę. Druga skrzynia ym, Neo Noir sto piętnaście również. No lekka przewaga jest, ale to i tak chyba... Okej, no i Galilek, okej, ten Galilek to jest naprawdę fajny skin, więc no oddało znowu. Dobra, i teraz możemy sobie otworzyć na koniec skrzynkę Amethyst Case. Myślę, że, że to może być sensowne. Fajna skrzyneczka. Dużo fajnych kos. Obojętnie jaka kosa wypadnie, będzie ok. No najgorzej to oczywiście A W P, Chromatic Aberration albo M K Decimator. No i jeszcze jest Tech Decimator. To też swoją drogą słabo. No ale oczywiście liczymy na, na coś fajnego. Koskę. No takie najbardziej prawdopodobne to te Driver Gloves Imperial Plate. Też fajna, e, też fajna sprawa. A dziesięć procent, Ursus Ultraviolet i oczywiście Falchion Doppler. Lecimy z tym, zobaczmy, co poleci nam w Ametyście i niestety Tech dziewięć Decimator, więc no okej, okay, no trzysta, trzysta oddało, aczkolwiek to słaby skin. To na koniec jeszcze Radiation Case.
I kurczę pięć siedem Hyper Beast, czyli też, też nie najlepiej. Dokładnie. No ale i tak, rękawice wypadły. Czekajcie, w ogóle sprawdzę jedną rzecz. Lunar Case na te rękawice, no można zaokrąglić cztery setne procenta na motoglovesy, więc no naprawdę fart niesamowity. No, tu jest nawet Bayonet Autotronic, ale czekajcie, bo to jeszcze jest F N, czyli to w ogóle, patrzcie na to. Mógł nam wypaść każdy inny stan, na których było mniej procent, nie? dziewięć tysięcznych, dziewięć tysięcznych, dziewięć tysięcznych, pięć tysięcznych i na Factory New cztery tysięczne. Więc no naprawdę poszczęściło się, nie ma co ukrywać. No i co, dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie o kodzie MADE na stronie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siemka.